You're my lover, undercover.
Historia albumu Kochankowie Morza. Earth. Przed spotkaniem. Witajcie, moi drodzy. Dziś wieczorem opowiemy wam niezwykłą historię miłosną, która zaczęła się od nieoczekiwanego zwrotu akcji. Zwykły telefon, który przyniósł ze sobą wielkie przeznaczenie. To było ulotne, ale nie tylko ulotne.
Kiss me, take me up to heaven and you won't regret it.
Błyskawiczne. Obudziło dwa serca, które nigdy się nie spotkały i nic o sobie nie wiedziały. Dusze zadrżały, a pragnienie rosło, zanim ich oczy się spotkały, zamieniając ciszę w niezapomnianą melodię. Historia tego albumu to nie ulotne spotkanie, ale czysta miłość, która pokonała nieobecność i dystans, przekraczając granice rasy, wiary i wyglądu. Dzielił ich ogromny dystans i podróż, która uniemożliwiała im spotkanie. Ale ich dusze spotkały się, zanim znaleźli się w tym samym miejscu. Zanim ich oczy się spotkały. Trzymali się marzenia, które nie znało niemożliwego. W tych piosenkach usłyszycie o podróży pełnej wyzwań i usłyszycie łzy choroby i radość uzdrowienia, znaczenie cierpliwości, wytrwałość zakochanych. Usłyszycie pragnienie, które rośnie z każdą chwilą oczekiwania i obietnicę, która nie zostanie złamana, niezależnie od tego, jak burzliwe będą dni. Widzimy, jak wychodzą z tego silniejsi i bardziej zdeterminowani. Ich miłość stała się obietnicą wiary i pragnieniem zbudowania wspólnej przyszłości, gdzie dziecko przyszłość narodzi się z ich rąk. Dowód na historię miłosna. No, in, no, niższa, niż wszystkie. To podróż dwojga zakochanych, którzy wierzyli, że miłość jest silniejsza niż dystans i że następne spotkanie stworzy nowy rozdział. Ten album składający się z 15 piosenek to pierwsza część przed spotkaniem, ale historia nie kończy się tutaj. Morze wciąż skrywa swoje tajemnice, a długo wyczekiwane spotkanie obiecuje nam kolejny rozdział pieśni. Po spotkaniu.